Podczas spotkania Kącika Poetyckiego Stowarzyszenia Nasz Gdańsk, jakie miało miejsce w lutym bieżącego roku, Regina Chodyko debiutowała, czytając bajkę Konik polny Franciszka Morawskiego. Tak się składa, że mama Reginy Chodyko, Kazimiera Uszko, pozostawiła po sobie własnoręczny odpis tego wiersza z czasów, kiedy uczyła się go jeszcze w szkole. Ten rękopis przetrwał do dnia dzisiejszego. W 1991 roku pani Kazimiera nagrała na magnetofonie kasetowym, jak czyta ten wiersz. To pozwoliło zrealizować wyjątkową aranżację tego wiersza, aranżację międzypokoleniową.
100 lat temu uczyła się moja mama i tu mam jej oryginalnym, że tak powiem, jeszcze tekstem. Mama już bardzo dawno nie żyje, ale wierszyki przez nią pisane zostały. Konik polny. Konik polny, co swój cały pośród lata czas prześpiewał, tak był na zimę zgłodniały, że tylko wiatr nim powiewał. Żeby odrobina jaka z muchy lub robaka, nic zgoła. A więc idzie, płacze, woła, do skrzętnej mrówki kołacze. Pożycz, ach, pożycz, powiada, kilka ziarnek dla sąsiada. Jakem konik, tak zapłacę, by tylko sierpień zawitał i prowizję, i kapitał.
Mrówka na to: Opatrz Boże, ja nikomu nie pożyczam, do wad moich to zaliczam, nawet i najmniejszych może, ale już mnie nie poprawisz. Raczej odpowiedz mi na to, cóżeś robił całe lato, że się dziś żebraniem bawisz?
Jak w dziennej, tak w nocnej porze wciąż śpiewałem bez ustanku. Śpiewałeś? Dobrze, kochanku, teraz poskakaj sobie.